Dzień dobry kochani, to LONDYNECZKA, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę w takiej innej scenerii troszeczkę, ale potrzebowałam dużo przestrzeni przed sobą, bo po moim pobycie w Polsce nazbierało mi się trochę paczek i przyszedł czas na otwarcie tych paczek, zatem zapraszam Was na Open Box. <laughs> A nawet nie na Open Box, a Open Boxy, <laughs> bo tych pudełek uzbierało się całkiem sporo. Zatem otwieramy razem. Przyznaję, że malutkie oszukaństwo na sam początek, bo pierwsza książka, którą chcę Wam pokazać, odpakowałam ją dokładnie w dzień mojego wylotu do Polski, <laughs> zatem pokażę ją Wam dzisiaj. Jest to książka Piotra Bojarskiego z wydawnictwa poznańskiego, przepięknie wydana. Jest to książka niespodzianka, bo zupełnie się jej nie spodziewałam i jest to Fiedler, Głód Świata. Tak jak mówiłam, no książka, której się nie spodziewałam. I jest to książka o polskim badaczu i podróżniku, badaczu przyrody, który no, działał już dość dawno temu. Pozwólcie, że tutaj przeczytam Wam kawałeczek. Czym tak naprawdę były niewinne perypetie Fiedlera wśród metysów, jak układały się jego relacje z mieszkańcami odwiedzanych, nierzadko egzotycznych krajów, ale także ze śmietanką towarzyską II Rzeczpospolitej i władzami Polski Ludowej. Jak lawirował i do czego musiał albo po prostu chciał się posunąć, żeby realizować swoją największą życiową pasję, czyli miłość do podróży. To może być ciekawa książka przede wszystkim, no zobaczcie, i mamy bardzo ładną wklejkę. No, rzadko kiedy w Polsce się wydaje aż tak ładnie książki. No, mamy tutaj książkę biograficzną, jak wiemy, wydawnictwo poznańskie bardzo dobrze stoi z książkami reportażowymi, z książkami właśnie opartymi na faktach, zatem podejrzewam, że warto przyjrzeć się tej pozycji. Kiedy ja przychylę się jej trochę bardziej, oczywiście opowiem Wam o niej. Także czekajcie na wiadomości ode mnie. <laughs> Kolejna paczka, która do mnie przyszła, zdarzyło się to dzisiaj rano, więc już po powrocie i przyznaję, że musiałam ją wyjąć z pudełka głównego, ale nie zaglądałam do tego mniejszego, a musiałam ją wyjąć dlatego, że była straszna ulewa, kiedy odebrałam paczkę od pani listonosz i pudełko było zwyczajnie mokre. A nie chciałam, żeby wiecie, żeby nasiąkło wszystko, co jest w środku, zatem otwieramy teraz pudełko. Czwarta strona zwykle przysyła właśnie pudełko w pudełku, <laughs> więc mamy niespodziankę. Zatem zaglądamy do środka, tradycyjnie bibułka. I co jest w środku? A, to ja już wiem, bo podglądałam na Instagramie. Mamy gumkę do włosów. Może uda mi się co nieco związać z moich coraz to dłuższych włosów. I w środku Mamy kwiatuszka, no i kolejną książkę Agaty Przybyłek z serii z domkami. Tym razem Zrobię dla ciebie wszystko. Kiedyś w jakiejś piosence był taki cytat: dla ciebie zrobię wszystko, przyjmę nawet twoje nazwisko. <laughs> Haha. Ciekawe, co tutaj zrobi bohaterka, co kryje się pod tym wszystko. Rzecz się dzieje chyba w górach, z tego co gdzieś tak na Podhalu. Zatem coś dla wielbicieli literatury kobiecej i książek, których akcja odbywa się w górach. Tym razem książka wydana z bardzo dużą czcionką i sporo światła na stronach, także będzie się to czytało bardzo szybko. Ja z ochotą przyjrzę się tej książce, bo seria z domkami ostatnimi czasy mi się spodobała. No i tutaj mamy już też podgląd na drugi tom książki Tak smakuje miłość. Pamiętacie nową serię Agaty Przybyłek? Drugi tom to będzie Recepta na szczęście. Zatem pierwsza paczka od czwartej strony i od razu, kochani, powiem Wam, że dzisiaj odebrałam jeszcze jedną paczkę od czwartej strony. Musiałam iść na pocztę właśnie odebrać przesyłeczkę. Wiecie, taką zabłąkaną, na którą miałam awizo. Zatem otwieramy pudełko i zaglądamy, co jest w środku. Tradycyjnie bibułka, wielkie pudło, a w środku jedna książka. O, i to jest druga część mojego patronatu. Serii Nad Jeziorakiem, Serce za burtą Katarzyny Sarnowskiej. Pamiętacie, było rozdanie z pierwszym tomem u mnie, teraz mamy drugi. Wyjątkowe miejsce, w którym odpoczniesz i odkryjesz miłość. Dla Liny i Tomka wyjazd nad jezioro z przyjaciółmi, wspólne żeglowanie i relaks od miejskiego gwaru stają się doskonałym sposobem na ucieczkę od codzienności. Tomek coraz częściej myśli o przeprowadzce, jednak jego żona jest przeciwna temu pomysłowi i tak dalej, i tak dalej. Typowa obyczajówka, ale wiecie, czasami warto się oderwać też i z taką niby zwykłą, a tak nie do końca zwykłą historią. Czasem potrzebujemy takiej po prostu literatury dla oderwania się na chwilkę. Zatem kolejny tytuł od czwartej strony. Lecimy dalej. Kolejna przesyłka to grupa wydawnicza Foksal. Zaglądamy, co mamy w środku. O, to jest książka przedpremierowa, wydaje mi się, tak, bo premiera będzie 11 marca i jest to wydawnictwo Uroboros. Tak, wydawnictwo Uroboros, Marta Kisiel, kolejna książka Marty Kisiel pod tytułem Płacz.
Jest to już trzeci tom cyklu, jak się okazuje. No proszę. <laughs> Nie wiedziałam, że to jest kolejny tom cyklu. No to niespodzianka, a ja nie znam poprzednich części. A jak wiecie, jak się tak zapoznawałam, wiecie, z tym wpisem, takim, tą taką krótką notatką dla recenzentów, stwierdziłam, o, to może być fajne, a tu się okazuje, że to kolejny tom cyklu. W trzeciej części cyklu wrocławskiego Marta Kisiel domyka opowieść o tym, w jaki sposób przeszłość wpływa na teraźniejsze wybory. Czasami bohaterki próbują zbyt szybko pogodzić się z własną historią, która wymyka im się i gubi tropy. Ale, jak mówi jedna z nich, nie ma sensu żałować tego, co było. Każde zdarzenie z naszego życia stworzyło nas takimi, jakimi jesteśmy. Lepiej skupić się na tym, co dzieje się teraz. Tylko co to takiego jest i czemu jest takie straszne? W powieści Marty Kisiel czasami trudno oddzielić prawdę od fikcji, a światy alternatywne wydają się niepokojąco blisko naszych. Lecz niezależnie od tego, w której rzeczywistości tkwimy, wciąż desperacko próbujemy być szczęśliwymi. To jest słowo od Sylwii Hutnik. Także zobaczymy. Trochę szkoda, że to trzeci tom, a ja się tak troszeczkę zagapiłam. No cóż, <laughs> zdarza się i tak, nie? Można popełnić taki błąd czasami. No ale dla zainteresowanych Płacz Marty Kisiel 11 marca. Kolejna przesyłka od grupy wydawniczej Foksal, czyli wiecie, to jest ta grupa zrzeszona wokół wydawnictwa WAB, to jest to największe wydawnictwo. I co my tutaj mamy? Już wiem, to jest książka, o którą zostałam zapytana, czy chciałabym się jej przyjrzeć i powiem wam szczerze, że książka, która bardzo mnie zainteresowała, <laughs> bo to jest książka gdzieś opierająca się o tematy medyczne, a trochę taka przekorna książka, bo to jest tytuł W zachwycie o odbycie. <laughs> Haha. Zgodzicie się, że taki przekorny tytuł. Książka już miała jakiś czas temu swoją premierę, bo 29 stycznia. I mam takie dziwne wrażenie, że o tej książce nie było słychać nic. A moim zdaniem jest to bardzo ciekawy temat i temat tak naprawdę niepopularny, bo jakby tematy związane ze zdrowiem naszego odbytu są bardzo niepopularne, nie? Bardzo wstydliwe i takie bardzo wręcz tajemnicze. Wszystko, co krąży wokół dwójeczki, to jest okrzyknięte wielkim tabu, jest wstydem i nie powinniśmy o tym rozmawiać i milczeć. No a umówmy się, nawet królowa robi kupę, <laughs> tak? No i wydaje mi się, że ta książka służy właśnie troszeczkę takiemu odczarowaniu tego tematu. Jest to lektura krótka, więc ja się bardzo chętnie jej przyjrzę. Zatem w zachwycie o odbycie. To kolejna książka, która do mnie przyszła. Zatem idziemy do kolejnej paczki. I następna paczka jest bardzo duża, bardzo duża i niespodziankowa i to jest wydawnictwo Znak. Przyznaję, że od wydawnictwa Znak absolutnie się niczego nie spodziewałam, zatem to jest totalna niespodzianka. I ta niespodzianka jest jeszcze przepięknie zapakowana, jak możecie zobaczyć. Patrzcie, takie piękne pudełeczko do mnie przyszło. Nie wiem, co to jest, zatem odpakowuję moje pudełko, mój prezent. Zobaczmy, co to jest. Co to jest? Nie mam pojęcia. A co to jest za znak? Znak horyzont. Niespodzianka. Niespodzianka totalna. Zobaczmy, co to. <laughs> Pudełko bardzo ładne. No proszę. No proszę. Nie mam pojęcia. Mamy tutaj bardzo ładną świeczkę zapachową. Pachnie waniliowo. Ja uwielbiam świeczki, więc to jest pierwsza rzecz, która bardzo mnie ucieszyła. Ale ładna. Zobaczcie, taka ładna z serii Vintage. Bispol produkuje te świeczki, więc jeżeli jesteście zainteresowani takim ładnym słoiczkiem, ładnie wyglądającą świeczką, to świeczki Bispolu. Bardzo ładna. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Mamy tutaj list i mamy książkę. Książka to jest 8 randek, czyli jak ze sobą rozmawiać, żeby stworzyć szczęśliwy związek. Nie wiem, co to za książka. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz o niej słyszę. Jak ze sobą rozmawiać, żeby stworzyć szczęśliwy związek? Odkryj przełomową metodę Gottmanów. Co decyduje o sukcesie związku, jak sobie poradzić z kryzysem, jak rozmawiać, by wasz związek był coraz szczęśliwszy. Światowej klasy naukowcy, w tym autor bestsellerowego poradnika 7 zasad udanego małżeństwa, podjęli się brawurowego eksperymentu. Kilka tysięcy par poddano obserwacji, analizie psychologicznej i regularnym badaniom w monitorowanym laboratorium miłości. Pomogli tysiącom par i poznali setki motywacji. Dziś zapraszają Was na 8 randek. Każda z nich będzie dotyczyć kluczowych kwestii, takich jak zaufanie, seks, konflikty, rodzina, samorozwój czy marzenia. 8 rozmów, które pozwolą Wam się poznać i zrozumieć niezależnie od tego, na jakim etapie jest Wasz związek.
Te podpowiedzi mogą się przydać, gdy urodzi się Wam dziecko, gdy jedna z Was straci pracę lub podupadnie na zdrowiu, albo gdy poczujecie, że Wasz związek się wypala. Bo jedno jest pewne, długo i szczęśliwie nie oznacza życia bez konfliktów i wyzwań. No zobaczymy. Znaczy, mi się wydaje, że ja generalnie nie mam problemów z komunikacją i jakby umiem się komunikować w związku również, no ale przyjrzeć się można, tak? Ja generalnie jestem zaciekawiona tematem poradników, zatem przyjrzę się tej książce. Z jakiegoś powodu ona do mnie trafiła, tak? Z jakiegoś powodu zostałam wybrana jako recenzent tej książki, tak, recenzent niespodziankowy. Tu jest jeszcze jakiś list, pozwólcie, że zajrzę do niego, tak ładnie zapakowany, prawie jak list w butelce. Zobaczmy, co tutaj jest. Wszystkiego najlepszego z okazji walentynek, dużo miłości do książek i czasem do ludzi. Życzy ekipa Znaku Horyzont. Czemu tylko czasem do ludzi? Zawsze do ludzi. Hej, Znak Horyzont. Kochajmy ludzi zawsze, tak? Nie tylko czasem. A książki, no to logiczne, tak? <laughs> No to logiczne. A jeszcze jedna przesyłka. Jest to akurat już przesyłka rozpakowana, bo przyszła do mnie do Polski, zatem są to książki, które przywiozłam ze sobą. A jest to przesyłka od wydawnictwa Zielona Sowa. <laughs> A przyszły do mnie trzy książki. Pierwsza książka jest to powieść bardzo krótka, tak naprawdę taka, wiecie, powieść, żeby usiąść, przeczytać i wiecie, i się podejrzewam bardzo mocno wzruszyć. Jest to książka dla czytelników od lat 12. I jest to książka pod tytułem Strata, gdy świat się kończy, Eve Ainsworth. I jak można przeczytać z tyłu, jest to książka o tym, jak dziecko radzi sobie z żałobą. Z żałobą po stracie matki. Zatem podejrzewam, że będzie to bardzo, ale to bardzo wzruszająca książka. Tym bardziej, że wiecie, mamy tutaj sytuację, kiedy to dziecko również ma taką chyba dość ciężką relację z ojcem. Zatem zobaczymy. Tutaj jeszcze pojawia się historia relacji między dwojgiem dzieci, gdzie tam oboje jest jakoś tak poranionych trochę przez los. Zobaczymy. Ja tej książki jestem bardzo ciekawa, bo podejrzewam, że będzie to naprawdę interesująca i ważna lektura. Kolejna książka, która do mnie przyszła, to książka, która ma przepiękną okładkę, naprawdę przepiękną. Jest to książka Bright Storm, Podniebna wyprawa. Jest to książka dla czytelników od lat 9, czyli dla takich już nieco młodszych, ale wiecie, taka poważna, bo mamy tutaj dużo do czytania.
Naprawdę, wiecie, dla młodego czytelnika, ale no sporo tutaj czytania i mamy taką typową przygodówkę, wydaje się. Bo wiemy, że tutaj mamy bliźnięta, które dowiadują się, że ich ojciec zaginął w trakcie jakiejś tam wyprawy. No i te dzieciaki postanawiają zbadać, co się w czasie tej wyprawy naprawdę wydarzyło. Gdzieś tak postanawiają jakby ruszyć śladami ojca i odbudować jego dobre imię. Także zobaczymy, co tutaj się wydarzy, ale zgodzicie się, że ta okładka jest naprawdę ładna i tak no kusi dziecięce oko, ale to mamine oko <laughs> również. <laughs> Także zachęca do zakupu. No i jeszcze jedna książka. Wydaje mi się, że ta jest chyba taka najpopularniejsza na kanałach tych takich naszych social mediowych. I jest to książka przeznaczona dla czytelnika powyżej lat 15, zatem może dlatego jest najpopularniejsza. Jest to książka pod tytułem Indigo Patrice Lawrence. Jest to książka o relacji pomiędzy dwojgiem nastolatków. Mamy dziewczynę gdzieś właśnie z jakiejś takiej rozbitej rodziny i chłopaka, którzy się spotykają i wiecie, zaczyna pomiędzy nimi iskrzyć. Dziewczyna skrywa jakąś tajemnicę, chłopak tę tajemnicę chce odkryć, no i wiecie, co tam się będzie działo. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Póki co książka zbiera naprawdę dobre opinie, więc warto się jej przyjrzeć. I to tyle od wydawnictwa Zielona Sowa. Co jeszcze? Pokażę Wam książki, które również do mnie przyszły, ale które kupiłam sobie sama, ale skoro już odpakowuję paczki, no to odpakuję te paczki również w tym haulu. A są to paczki z Amazona związane z Światowym Dniem Książki. Bo w Anglii wydawnictwa, te takie najbardziej czołowe, zdaje mi się, chociaż nie wiem, czy te najbardziej czołowe, czy po prostu wydawnictwa, które chcą wziąć udział w tej akcji, co roku z okazji właśnie Światowego Dnia Książki produkują, wydają specjalne książeczki dedykowane dzieciom i młodzieży, bo to jest taka tradycja, że w szkołach w sposób szczególny obchodzony właśnie Światowy Dzień Książki.
Że dzieciaki w szkołach właśnie przebierają się za swoich ulubionych bohaterów książek, czy za swoich ulubionych autorów. Wiecie, to jest tak bardzo czczone w szkołach i z tej okazji dzieciaki, które właśnie przychodzą przebrane do szkoły, dostają takie specjalne tokeny. I za te tokeny w lokalnych księgarniach, supermarketach mogą kupić sobie książeczkę. I właśnie te książeczki również można sobie za funta kupić normalnie w księgarniach. I one są właśnie zawsze dostępne od końca lutego, właśnie tam do momentu, aż się wyprzedadzą, no ale wiadomo, że na ten Światowy Dzień Książki zawsze też muszą być dostępne, no jakby nakład musi być tak duży. Ja zawsze, wiecie, jestem zainteresowana tym, co na rynku się pojawia co roku, no bo wiadomo, pracuję z dziećmi i zwykle jest tak, że są to jakieś specjalne wydania bardzo popularnych serii albo generalnie popularnych książeczek, gdzieś jakieś jakby dodatkowe rozdziały napisane do popularnych książek. Wiecie, to co jest na topie jest jakby poszerzane z okazji Światowego Dnia Książki, takie specjalne wydania. I wszystkie te książeczki normalnie na rynku są dostępne za funta. Zatem, no jakby z nich nie skorzystać. I te, które mi się podobały najbardziej, już tak, wiecie, kolejno do mnie przychodziły i mam trzy paczki, które teraz rozpakuję i Wam pokażę, tak? Zobaczymy, co ja tutaj już mam. Zatem zaglądamy. Pierwsza książka to jest, o właśnie, 5 marca w tym roku mamy ten Światowy Dzień Książki. Pierwsza książka to jest dla troszeczkę starszych czytelników. Jest to książka Muhammada Khana. <laughs> Zawsze, wiecie, to jest trochę skomplikowane przeczytać muzułmańskie nazwisko z polską odmianą. Książka pod tytułem Split, Stand Up, Be Seen, Break Out. To jest autor już dość znany, I Am Thunder. To jest chyba najpopularniejsza książka. Zatem pierwsza, już taka dla nastolatków. Kolejna pozycja, która do mnie przyszła, już otwieram. To książka The Kissing Booth Road Trip i to jest cała seria już książeczek, książek, też już dla starszej młodzieży. I nawet, o, widzę, że tutaj już jest nawet serial na Netflixie, nawet nie wiedziałam, no proszę. I tutaj z tego, co widzę, jest jakaś miłość na odległość.
W przypadku nastolatków to na pewno musi być trudne. Zatem mamy kolejną książkę. To mamy te dwa tytuły dla nieco starszych odbiorców na ten rok. I teraz paczka z książkami dla najmłodszych. Już ją otwieram. Mówię Wam, co jest w środku. Tych książek mamy ile? Tych książek mamy 5. Pierwsza książka to Kid Normal at the Loudest Library. Kolejna My Awesome Guide to Getting Good at Stuff. Ja, wiecie co, nie jestem w ogóle jakby w temacie, ale wiem, że to jest wyjątkowo popularne. You Are Awesome and the Your Awesome Journal. To jakby dwie części, które się ukazały już z tej serii i jakby dzieciaki szaleją zupełnie na punkcie tej historii. Później mamy Evie in the Jungle i mamy Amelia Funk at the Bookworm Gang. Amelia to jest też bardzo popularna historia. Historia, seria i wreszcie książka, na którą chyba najbardziej czekałam i która mnie najbardziej cieszy, czyli jakby taki dodatkowy <laughs> bonus masło maślane, tak? The Day We Met the Queen, czyli jakby bonusowy rozdział właśnie, bonusowa mini książeczka do Chłopca z ostatniej ławki, do książki The Boy at the Back of the Class. Książki, o której już wiele Wam mówiłam, którą uwielbiam całym moim sercem, która wzrusza mnie niesłychanie. Zatem ta książka chyba cieszy mnie najbardziej z całej tej serii. Mamy tutaj szerzej opisany ten moment, kiedy dzieciaki wybrały się do królowej, aby zapobiec deportacji swojego przyjaciela. Zatem to są moje książki na tegoroczny Światowy Dzień Książki. Zgodzicie się, że idea jest świetna. No i ile mamy tutaj książek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem książek na Światowy Dzień Książki. I to by było na tyle, kochani. Całkiem sporo się tego nazbierało, nie? Tak to jest. <laughs> Tak to jest, jak się wyjedzie na tydzień, a później się tak odbiera, te paczki odbiera i człowiek myśli, kiedy ja to przeczytam? Tym bardziej jak przychodzą jeszcze niespodzianki. Oczywiście człowiek się z tego bardzo cieszy, tak? Bo jakby to jest cały sens bycia recenzentem. I potem bardziej ciężko się zdecydować, od czego by tu zacząć, od czego by tu zacząć, co mnie najbardziej korci. Ale ja nie narzekam, ja się bardzo cieszę.
Podpowiedzcie mi, od czego byście chcieli, żebym zaczęła, od czego byście chcieli, żebym zaczęła moją lekturę i o których książkach opowiedziała Wam najpierw. Zrobię dla Was, co chcecie, tak? <laughs> Oczywiście w granicach rozsądku, mam na myśli ten świat lektur. Zacznę od tego, od czego byście sobie życzyli. Także dajcie znać w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!